Ja, Gosia, poproszę, żebyś nas zaprowadziła teraz do źródła życia jeszcze.
Tak, tak, ja w ogóle chciałam jeszcze iść na Virgo do planety, tam do lekarzy i na Satrę. Dobra, to Agnieszko, proszę Ciebie od razu. Zabierz panią Ewę i idziemy na planetę Virgo do naszej kliniki kwantowej. Idziemy, pani Ewo, do najlepszych specjalistów, lekarzy w dziedzinie medycyny kwantowej. Idziemy do nich na planetę wysokowibracyjną. I tam, jak już będziemy na miejscu, powiedzą nam dziewczyny, dusza pani sama wybierze. Jest taki korytarz i jeśli pójdzie w prawo, to idzie uzdrowić jedną chorobę, nie uleczyć, uzdrowić. Jeśli pójdzie w lewo, uzdrowi wszystkie choroby. I teraz czekamy na decyzję duszy. Agnieszka powie nam.
Ja tutaj mam poczucie, że w tej chwili skupiamy się na jednym. Dusza mnie prowadzi w prawo.
Dobrze, dobrze, dobrze. Wzięła to, co najcięższe. To idziemy. I teraz tam chodzi pani w prawo. Dobrze. I jest takie łóżko. Idzie pani do takiej kapsuły przeźroczystej. Okej. Ona leży, stoi. Podnosi pani klapę tej kapsuły, wchodzi pani do tej kapsuły, zamyka tą klapę i uruchamia się skaner. On idzie od góry w dół poprzez całość i skanuje wszystkie te miejsca, które wymagają uzdrowienia. On się zatrzymuje na chorych miejscach, z jakiegoś powodu dusza wybrała i to będzie pokazane w tej chwili. Jest skanowane pani ciało.
Też mamy duży taki komplet, tak, to jest cały zespół.
Ale teraz zobacz, Agnieszka, znów się powtarza. Zaczyna się miednica, zaczynają się jelita, zaczyna się żołądek, zaczyna się przełyk, zaczynają się tutaj piersi, znów masz gardło.
Wszędzie jest choroba, przerzuty, wszędzie ogniska chorób.
Tak, teraz masz pod pachami, zobacz, są punkty. No i głowa, bo wszystko jednak znów w tej głowie.
Dobrze, że chociaż te nogi są czyste.
Dobrze. I jak skończy skanować, ta kapsuła się otworzy, otworzy ją pani. Kończy skanować, Beatko, czy jeszcze nie? Wraca do góry skaner?
Tak, przez cały czas ten skaner chodzi, wiesz co, zatrzymuje się tutaj przy pachach.
Okej. To jak on już skończy chodzić, to pani Ewa otworzy kapsułę, wyjdzie z niej. Powiesz mi kiedy, Beatko.
Tak, jesteśmy już gotowi.
Okej. I pani Ewa idzie z tobą do następnego pomieszczenia i tam stoi takie łóżko, ono leży, stoi tak w połowie.
Tak.
I idź poproszę do gabinetu, do lekarzy, poproś ich, żeby przyszli do pani Ewy.
Tak, już ją kładę na tym łóżku. Nie wiem dlaczego, ale mam takie wrażenie, że muszę przy niej być. Dobrze, idę.
Poproś lekarzy i opowiadaj.
Tutaj przychodzi akurat tylko czwórka, czterech.
Dobrze. Witam się z wami. Przychodzę do was z wyjątkowym pacjentem, młodą mamą, która potrzebuje uzdrowienia. Chcę bardzo żyć. I proszę was o pomoc. I opowiadaj, co robią.
No bardzo szybko zostały rozszerzone ręce, tak? W pozycji takiej krzyżowej. Już tutaj jest macanie takie. To raz. Drugie. Zostały rozszerzone też nogi. Ja akurat stoję tutaj przy nogach.
Dobrze.
No i diagnoza jest taka. Przez głowę przechodzimy do całego środka pani Ewy, bo główny rdzeń, który się mieści w tej głowie, to właśnie tutaj jest przyczyna tego wszystkiego, więc przez ten rdzeń, który ma taki, w kształcie takiego korkociągu tak samo jest, będą dawane takie rureczki, które będą świecić i to są takie niby te echosondy, prawda? Bo już trzymają to właśnie w ręku, widzę.
To będzie robione przez głowę, przez ręce, przez klatkę piersiową i od macicy. Wszystkie te rzeczy, które są, będą w tej chwili naświetlane bardzo, bardzo takim światłem, taką niesamowitą jarzeniówką, jakby to można było powiedzieć, bez żadnego matu, po prostu bardzo duże światło jest pokazane.
Kwantowym. Bardzo dziękujemy.
Robimy.
Dobrze.
Uch, aż się wszystko rozświetliło całkowicie. Odchodzą takie, z góry odchodzą takie skrawki ciemne, tak jakby takie płachty.
Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze.
To samo jest zrobione z kroczem. To jest taka wydzielina, która ma wyjść, chlupnąć i ona w tej chwili tak zrobi. To tak będzie. To jest takie coś zainfekowane. To ma taki bardzo taki brunatny kolor. O, teraz chlupło.
Nie,
Tak, teraz wychodzi.
czyli oni wypłukują wszystko.
Tak, tak, te światło, które po prostu jest, wnika i wychodzą wszystkie te rzeczy, które są właśnie w tej chwili robione. No, jelitka bardzo ściśnięte, więc w ogóle pani Ewa bardzo mało je. Okej, i tutaj zatrzymaliśmy się na tych paszkach i na tych piersiach i na przewodzie pokarmowym. Dajemy jeszcze większe światło.
Jest taki swąd, w tej chwili czuję taki dziwny swąd, jakby takie było coś przypalane. I gardło.
Dobrze.
I teraz ten rdzeń. Okej, pani Ewa na ten moment jest pięknie rozświetlona.
Dobrze.
Bardzo zdziwiona, bo wiecie co, dziewczyny, w tej chwili taka skóra pani Ewy pokazała się tak jak u noworodka, wiecie, taka bardzo jaśniusieńka, taka bardzo delikatna, bardzo jaśniusieńka.
Jest Pani wśród najlepszych specjalistów w tej chwili. Zapytaj, Beatko, lekarzy, ten proces, który w tej chwili robią, za ile dni fizycznie pani Ewa będzie widziała zmiany u siebie w sensie zdrowotnym.
A wiesz co, tutaj to powinno bardzo szybko podziałać, ponieważ pani Ewa bardzo ładnie świeci, więc ja myślę, że 7 dni to jest taki czas, który po prostu będzie bardzo mobilizował panią do tego, że w głowie to, co było, to troszeczkę się to dużo, dużo zmniejszy i to ciało się po prostu będzie normowało, bo jest bardzo ładnie rozświetlone, naprawdę.
Dobrze, dobrze. To jak lekarze skończą, powiedz mi, pójdziemy dalej, im podziękujemy.
Pani Ewa na dzień dzisiejszy, w tym momencie, na tym łóżeczku jest już gotowa.
Dobrze. To dziękujemy wszystkim lekarzom, dziękujemy za pomoc. A pani Ewa wstaje, idziesz z nią do następnego pomieszczenia. Tam stoi wanna z zieloną wodą. I idziecie do tej...
Tak.
Dobrze. I pani Ewa do tej wanny cała z głową się zanurza. Ta woda...
Pani Ewa jest w wannie, kochana.
W tej wannie utrwala się cały ten proces, który pani przed chwileczką przeszła. Niech pani to wchłonie w siebie.
Całą radością i odpowiedzialnością, naprawdę. Uśmiech na twarzy.
Super.
Niech się utrwali to wszystko, co przed chwilą się zadziało. Całe to uzdrowienie. Niech się utrwali.
Pięknie. Patrzę sobie na swoje ręce. Ma przepiękne ręce ta kobieta.
No, jest miejsce na pierścionki później. <laughs> No dobrze.
Dziękujemy. Już wychodzimy.
Dziękujemy. Dziękujemy planecie, dziękujemy lekarzom. I wracamy do naszej przestrzeni. I zamykajcie tamtą przestrzeń, proszę.